Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, przed wami kolejny odcinek ze Skyrima. W poprzednim przeszukaliśmy sobie pewną jaskinię, w której było sporo farmerów, falmerów oczywiście. Udało mi się tam zginąć niestety, ale no trudno. No i teraz dalej kierujemy się w stronę domu Serany, z tym, że tutaj mamy jakiegoś zabitego konia. Swoją drogą są tutaj falmerskie strzały, czyli prawdopodobnie falmerzy odpowiadają za to zabójstwo tutaj. No dobra, my po prostu zabierzemy sobie złoto stąd standardowo. O, jakaś miksturka na pewno się przyda, bo ostatnio sporo tych miksturek poszło właśnie w tej jaskini. No i oczywiście idziemy sobie dalej. Tutaj przed sobą mamy jakieś miasto, nawet nie wiem, co to za miasto jest, no ale oczywiście zaraz się dowiemy. Chociaż tak patrząc na ten most, to z tego co pamiętam, to jest to po prostu miasto o nazwie Smoczy Most, ale mogę się mylić. No po prostu zaraz się dowiemy i tyle. Ale no tak, to raczej będzie to miasto. Jak widać, mamy właśnie tutaj taki most z głową smoka po prostu. No i co? Dość ładnie się to prezentuje. Broń może sobie schowamy, skoro wchodzimy do miasta, nie będziemy tutaj straszyć ludzi. No tak, tak jak mówiłem, jest to Smoczy Most. Ale my oczywiście kierujemy się dalej, dokładnie tutaj, więc trochę nam jeszcze zostało. Prawdopodobnie w tym odcinku tam nie dojdziemy, tylko wejdziemy sobie do jakiejś jaskini lub coś w tym stylu. Tak sobie myślę, bo tutaj przed sobą mamy posąg Meridi. W którymś odcinku zdobyliśmy latarnię Meridi i to właśnie rozpoczęło nam misję, w której możemy zdobyć dość ciekawy miecz. I tak się teraz zastanawiam, czy by nie odwiedzić tego miejsca. No, tam mamy trolla na górze, niech tu do nas zejdzie i się zajmiemy nim. No, chodźże tutaj. Dobra, zabity. Sporo mi zabrał tak naprawdę. Jeszcze tutaj gdzieś mamy jakąś jaskinię. Aha, w tą stronę, dobra. Sprawdzimy sobie, co my tutaj mamy w ogóle. No dobra, no w sumie możemy zejść, co mi szkodzi. Aha, to jest po prostu obóz gromowładnych w Hafingar.
No dobra, czyli po prostu odkryliśmy sobie miejsce na mapie, spoko. Będziemy mieli do czego się potem teleportować. Dobra, podejdźmy sobie właśnie do tego posągu Meridi. Zastanawiam się ciągle, czy wchodzić tam, czy nie. Aha. Teraz mogę mieć problem z wróceniem na górę, chociaż nie, chyba tutaj będzie się dało. Którędy ja teraz na górę mogę wrócić? No tędy chyba tylko, idąc prosto. Dobra. No, więc chyba sobie zajrzymy do tej lokacji. Z tego co pamiętam, ten miecz jest dość niezły, więc na pewno przyda nam się nowa broń. Kompletnie nie pamiętam, co się w tej lokacji w ogóle robiło, no ale trudno. Dobra, no to co, wchodzimy tutaj. Tą misję sobie wyłączymy i po prostu włączymy sobie misję Przedświt. Jak widać, udało mi się natknąć na przedziwny klejnot. Niesamowity głos nakazał mi zanieść go wprost na górę Kilkret. No dobra. Więc wchodzimy po prostu. Nowa broń na pewno się przyda.
Spójrz na moją świątynię, legła w gruzach.
No i jest.
To by było na tyle, jeśli chodzi o wierność śmiertelników, ich serca i rzemiosło.
O, tutaj chyba będziemy mieli nowy krzyk.
Jeśli mnie nie kochają, jak może dosięgnąć ich moja miłość?
Słowo mocy, powietrze, furia żywiołów. Nie mam pojęcia, co to jest. Tułum daje twoim ramionom szybkość wiatru, pozwalając ci szybciej zadawać ciosy. No dobra. Może być. Dobra, zapiszmy sobie grę.
Przywróć mi moje światło, bym mogła poprowadzić cię ku przeznaczeniu.
O, no to mnie troszeczkę wystrzeliło teraz.
Nadszedł czas, by moja świetność powróciła do Skyrimu. Lecz symbol mojej prawdy leży pogrzebany pod ruinami niegdyś wspaniałej świątyni, którą teraz zbrukała ciemność czyhająca wewnątrz.
No ale mam nadzieję, że na mnie nie zrzuci teraz stąd.
Nekromanta Malkoran plugawi moje sanktuarium swoim zepsuciem, zmuszając do służby zagubione dusze będące wynikiem tej wojny.
Co gorsza, czerpie moc zgromadzoną w należącym do mnie artefakcie, by czynić zło. Sprowadziłam cię tu, śmiertelna istoto, byś stała się moim czempionem. Udasz się do mojej świątyni, odzyskasz artefakt i zniszczysz plugawca.
Dobra, no po prostu klikamy zrobię to i tyle. Nie będziemy już sobie więcej z nią rozmawiać.
Oczywiście, że tak. Kazałam ci.
No tak.
Idź już. Należy odzyskać ten artefakt i zniszczyć Malkorana.
No dobra.
Malkoran siłą zawarł drzwi, ale to moja świątynia i odpowiada na moje wezwania. Ześlę promień światła. Przeprowadź je przez świątynię, a drzwi się otworzą.
No dobra, na szczęście spadamy chyba tak, że przeżyjemy. No dobra, jesteśmy. No i teraz tak, co my tutaj mamy robić? Poprowadź światło Meridi przez świątynię. No dobra, no zejdę po prostu tutaj. No i co, zapisujemy i co mamy? Chyba wejść to po prostu i tyle. Zobaczymy, ile w ogóle będzie trwała tutaj podróż przez tą lokację. Jeśli to będzie jakoś długo, no to po prostu podzielimy sobie to na dwa odcinki, bo no ja po prostu nie chcę i nie mam zbytnio możliwości wstawiać takich bardzo długich. Raczej wolę wstawiać odcinki takie około 20 minut. Wydaje mi się, że takie są najlepsze po prostu. No dobra, tylko że mam poprawiać światło Meridi przez świątynię. I teraz nie za bardzo wiem, czy ja mam tu iść po prostu dalej. Czy coś miało się stać tutaj. No dobra, no idziemy na razie, zobaczymy. Tutaj na pewno się będzie dało wejść jakoś. Tylko trzeba znaleźć dźwignię lub coś w tym stylu. Dobra, tutaj jest to światło. Przeciwników na razie nie widać żadnych.
Zawsze uczono mnie, by unikać tego typu ruin. Teraz już wiem dlaczego.
No dobra, coś tutaj zrobiłem.
No to, no cóż, idziemy dalej po prostu. Nie za bardzo mam pojęcie, co tutaj teraz robię. Ale no coś zrobiłem, światło się odpaliło, więc może jest dobrze. O, tutaj mamy już przeciwników jakiś, nie ma tak dobrze, że będziemy sobie chodzić bez walki. Wypaczony cień, no dobra.
Masz nauczkę. Co tam jest? No i nie wydawało mi się, że coś
Zobaczymy, co oni tutaj w środku mają. Nic ciekawego zresztą. Nie za mocni oni są po prostu. Dobra, tutaj mamy kolejne światło, więc tutaj na pewno też tego muszę użyć. Dokładnie. A no, czyli po prostu chyba uruchamianie <laughs> tych świateł otwiera mi kolejne drzwi i tyle. Chyba tutaj nie ma... Chyba nie jest to jakoś bardziej skomplikowane. Dobra, no i teraz wracamy się. Albo i nie wracamy się, tylko idziemy tutaj.
Ty tu skąd?
Dobra. Tutaj mamy jakąś skrzynkę. Bardzo fajnie oczywiście. Nordycki rzeźbiony łuk. Wartość 300 bierzemy. Złoto, no i miksturka, no to tam zawsze bierzemy oczywiście. Kolejna miksturka. A i co? Dobra, jest Lidia, już myślałem, że się zgubiła.
A ty tu skąd? Postanowione.
Dobra, zabity. No i mamy tutaj...
No i nie wydawało mi się, że
O, ktoś strzela tutaj do nas, tylko nie wiem z której strony za bardzo. Aha, tutaj są na dole. Dobra, myślę, że one sobie poradzą. Nie wiem, czy ja mam tutaj przeskoczyć po prostu. No i dobra, otworzyło nam te drzwi.
Jeszcze sprawdźmy sobie, co tutaj jest w ogóle, bo przecież nie byliśmy tu. Tutaj mamy skrzynkę, z tym, że jest ona zamknięta, to znaczy jest za kratą. A tutaj co mamy? No, spróbujemy sobie otworzyć takiego czeladnika. Myślę, że bez większych problemów pójdzie. Już sobie znalazłem mniej więcej ten punkt, w którym to da się otworzyć. No teraz już prawie wyszło, ale niestety wytrych pod koniec się złamał. Dobra, kolejna próba. O, tutaj troszeczkę przesunę. Jeszcze troszeczkę. Dobra, no i jest. O, no i jest dźwignia. I co, nie wypuści mnie teraz Lidia stąd. Ech. O, dobra, jest. Kaptur tropiciela, no nic ciekawego, ale miksturki, złoto to spoko. No to co, no idziemy dalej po prostu. Zapisujemy sobie grę oczywiście, żeby nie było tak jak w poprzednim odcinku, że prawie cała jaskinia już zeksplorowana, a ja sobie umieram i muszę przechodzić od nowa. Dobra, no teraz wyszliśmy na dwór. O, jest ta ciekawa skrzynka, zobaczymy co tutaj będzie. Ekspert. Dobra, zapiszmy sobie grę. I kilka razy spróbuję, ale marnie to widzę. No, ja już to mówiłem kilka razy, takie skrzynki to mógłbym sobie otwierać poza nagraniem, aby was tym nie zanudzać, ale jak widzicie, tutaj znalazłem sobie ten punkcik, więc może się uda. No, teraz już coraz bliżej jestem. To chyba też można tutaj... O, udało się. Nawet poszło mi lepiej niż z tym czeladnikiem. Wschodnio-dwemerski długi miecz. O, raczej nic ciekawego, sporo złota. Klejnot. Czyli dość biednie. A no cóż. Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, co tutaj będzie nas czekać. Na pewno walka finałowa będzie się toczyć z Malkoranem. Ale kompletnie nie pamiętam, kiedy ta walka będzie. Czy ta lokacja jest długa jakaś, czy nie. Więc tak jak mówiłem, jeśli to się przedłuży, to po prostu podzielimy sobie to na dwa odcinki i tyle. Dobra, czysto już tu chyba jest. Mamy awans, dodamy sobie w zdrowie. Chciałem łucznictwo sobie dodać, wiecie.
To spowolnienie czasu. Ale ono jest od 40 dopiero. Więc chyba nic teraz nie weźmiemy, chociaż w blokowaniu. O właśnie. Potężne uderzenie tarczą. Czas zwalnia, gdy blokujesz potężny atak wroga. No nie wiem, weźmy sobie po prostu ten punkcik. O, no i strzały, które trafiają w tarczę, nie zadają żadnych obrażeń. To może się przydać, weźmiemy sobie. Szczerze mówiąc, zapomniałem trochę o tym blokowaniu, to znaczy o rozwijaniu tego blokowania. Tutaj jeszcze kogoś mamy.
Kto tam jest?
No i ogólnie często mi się zapomina blokować. Ale no trudno. Dobra, tutaj wymaga klucza, więc coś będziemy musieli tutaj zrobić, ten klucz znaleźć po prostu. No to wchodzimy na górę, tam gdzie możemy. Albo i te drzwi się... Aha, dobra, to zadaje obrażenia. Jakieś drzwi się otworzyły, prawdopodobnie te, więc idziemy. Kolejny przeciwnik.
A ty tu skąd?
Tych wypaczonych cieniów nawet nie przeszukuję. No, tego mogę przeszukać, no właśnie, bo oni tam troszeczkę złota mają. Miksturki, płytowe buty, pancerz 34. O, a nasze mają 30, no bierzemy oczywiście. Zawsze to kilka punkcików więcej. No, tylko teraz te buty trzeba znaleźć oczywiście, a jak na razie ich nie widzę. Płytowe buty, dobra, są. Kuferek. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o to pomieszczenie. O, Lidia chyba się znudziła. Za mało przeciwników i jacyś tacy łatwi są. Dobra, jest pułapka. Oczywiście któraś z nich w to wejdzie na pewno, więc ja sobie to odpalam i się chowam. Aha. A nie, myślałem, że tutaj one ciągle będą latać, te toporki. Dobra, no i tutaj mamy kolejne światełko. I czy te drzwi się już otworzą? No nie, nie otworzyły się. Teraz nam się te drzwi otworzyły. O, tutaj mamy kolejnego.
No i nie wydawało mi się. Masz naukę.
No i zabity pięknie.
Kolejny kuferek. Udało się za pierwszym razem. O, elfia tarcza tłumienia magii. No niestety pancerz niezbyt duży, ale oczywiście jest zaklęcie, które będziemy mogli sobie zdjąć. Bitwa o Czerwoną Górę oraz powstanie i upadek Trójcy. O, czyli to jest troszeczkę, no <laughs> nawet nie troszeczkę, tylko po prostu związane z Morrowindem. No to znaczy te wydarzenia, które przeczytali, o których byśmy sobie przeczytali w tej książce, wydarzyły się no tam jakiś czas przed akcją w Morrowind. Ale ogólnie część fabuły w Morrowindzie właśnie opiera się na tej całej trójcy i tak dalej. Kurczę, nie pamiętam, kto należał do tej trójcy. Z tego, co kojarzę, był to Vivec, chyba Almalexia, czy jakkolwiek czyta się jej imię. I coś mi się kojarzy, że do tej trójcy należał również... Chyba on się nazywał Sotha Sil i jego spotykaliśmy w... O, odpaliłem pułapkę jakąś, ale udało mi się uniknąć. I tego Sotha Sila, czy <laughs> jakkolwiek on się nazywał, spotykaliśmy w dodatku do Morrowinda o nazwie Tribunal. Ale oczywiście to, co tutaj mówię, bierzcie tak z przymrużeniem oka, bo no nie jestem pewien, po prostu nie pamiętam już i tyle. I czy teraz te drzwi się otworzą? Są, dobra. A, oczywiście nie będziemy schodzić normalnie, tylko zeskoczymy, no. Co się będziemy? Dobra, no teraz będziemy wchodzić do katakumbów. Czy nie, do katakumb. I zobaczymy, czy będziemy się już powoli zbliżać do końca, czy jednak nie. Dobra, kolejne światełko. Od razu nam te drzwi otworzyło. No i jesteśmy coraz bliżej znacznika, więc bardzo możliwe, że no już po prostu powoli zbliżamy się do końca. Troszeczkę boję się walki z tym nekromantą. No tak, jest już koniec, dobra. O, piękny strzał, naprawdę. Nie ma to jak mieć chyba z czterech wrogów i w żadnego nie trafić, no cóż.
O, Oliwia padła. Dobra, pokonałem ich, więc zapisujemy i lecimy na tego Melkora, zobaczymy. Wow, naprawdę? Naprawdę on mnie zabił jednym zaklęciem? No nieźle. I widzicie, dobrze pomyślałem sobie, żeby to zapisać. No ciężko, ciężko. Odporność na chłód na pewno się może przydać. Ech, powiedzmy, niech to będzie. Uzdrowienie też na pewno. Kondycja. Dobra, i tak chuja mi to dało. <laughs> No tak naprawdę mogłem sobie wziąć jeszcze miksturkę teraz pod koniec, ale myślałem, że... No, że po prostu zabiję go już. Tutaj leci ten czar, więc wolę go uniknąć. Dobra, więc bierzemy znowu odporność. A, tutaj to. I lecimy do niego.
Zdychaj! Teraz, póki jest okazja.
No, gdy zajął się Seraną, to jest spoko.
Co tam jest?
Jest. Udało się. Aha, jeszcze wyleciał z niego jego cień. No dobra. Trzeba oczywiście wziąć sobie uzdrowienie. Na kondycję też coś może być. Cień z kolei uderza piorunami.
Postanowione.
Dokonało się.
Jest, no i udało się.
Plugawiec został pokonany. Zabierz przedświt z piedestału.
No, nic ciekawego. Dobra, zapisujemy sobie grę, gdyby coś tutaj jeszcze nam nie wyskoczyło. No, mam zbyt duże obciążenie, aby biec, no ale trudno. Zobaczymy, co teraz się jeszcze stanie. No gdzieś nas tutaj przenosi. Zaraz się dowiemy gdzie.
Aha, znowu sobie latamy w powietrzu, no fajnie.
Malkoran został pokonany. Martwi w Skyrim znów mogą spać spokojnie. Jest, jak być powinno. Dzięki tobie. Wstaje nowy dzień, a ty będziesz jego heroldem. Weź ze sobą przedświt i za jego pomocą oczyść najmroczniejsze zakątki świata z zepsucia.
Dobra, przeklikam sobie ten dialog, nie lubię czegoś takiego.
Władaj nim w moim imieniu, by mogły rosnąć moje wpływy.
No a wiecie co, powiemy może coś takiego. Zatrzymam miecz, ale znajdź kogoś innego do głoszenia twojej religii.
To nie ma znaczenia. Roślina nie dba o promienie, które niosą ze sobą.
No, dobra. Znowu spadamy. No ale dobra, czyli w tej misji to by było na tyle. Udało się ją wykonać w jednym odcinku. No i co, sprawdzimy sobie przedświt oczywiście. Jest. Obrażenia 25. Nasz tutaj mieczek miał 23. No i tak, zadaje 10 obrażeń od ognia, a przy zabijaniu nieumarłych ma szansę na wywołanie ognistej eksplozji odpędzającej lub niszczącej pobliskich nieumarłych. No fajnie, jest to na pewno lepsza broń od naszej obecnej. No i przy okazji lepiej wygląda. O, jeszcze raz sobie wyjmiemy. No dobra, czyli w tym odcinku to by było na tyle. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli wam się podobało. I zapraszam was do kolejnych materiałów. Do usłyszenia. Cześć.